Beata Piechota, witam w środowym wydaniu programu lokalnego. Dziś w serwisie informacyjnym wydarzenia m.in. o niedokończonym remoncie ulicy Żytniej, bobrach, których praca szkodzi mieszkańcom ulicy Wiosny Ludów, wycieczce do Sejmu, a także pomyśle zaprzestania palenia w piecach węglowych. Do 22 października miejscy radni musieli podjąć nową uchwałę dotyczącą obligacji. Zwołaną dzień przed tym terminem sesję przerwano z powodu problemów technicznych. Z kolei wznowione we wtorek obrady okazały się wyjątkowo burzliwe. Spierano się o legalność sesji, udział prezydent w obradach, wreszcie o celowość zaciąganej pożyczki. Szczegóły Kuba Niedziela.
41. sesja Rady Miasta okazała się wyjątkowa pod wieloma względami. Zwołano ją w trybie nadzwyczajnym po tym, jak Regionalna Izba Obrachunkowa zakwestionowała wrześniową uchwałę o emisji obligacji.
Musi być wprowadzona poprawka przede wszystkim do uchwały budżetowej budżetu na rok 2013, czego nie było właśnie we wrześniu i dopiero po wprowadzeniu zamiaru wypuszczenia obligacji komunalnych przez samorząd terytorialny, czyli przez miasto Zgierz, będzie można podjąć uchwałę o obligacjach.
Poprawioną uchwałę trzeba było przyjąć do wtorku 22 października. Taki termin wyznaczyła Regionalna Izba Obrachunkowa. Sesję zwołano na poniedziałek, jednak nie udało się przeprowadzić w tym dniu głosowania. Z powodu problemów z programem komputerowym odpowiedzialnym za dokumenty finansowe obrady przerwano po 30 minutach. Miano wznowić je we wtorek o godzinie 13.
Mogę być niezadowolony, że jutro muszę również czas poświęcić na pełnienie mandatu czy na uczestnictwo w sesji, ale no, zgodnie z procedurą, zgodnie z zasadami, tak musi być.
Druga część sesji nie mogła rozpocząć się o czasie. W sali obrad trwały zaplanowane wcześniej uroczystości stulecia Zgierskiej Biblioteki. Zastępcza sala nr 110 nie mogła spełnić swoich zadań. Obrady przesunięto na kolejną godzinę, w tym czasie spotykały się komisje. Kiedy wreszcie po godzinie 15 za stołem prezydialnym zasiadł przewodniczący Rady, okazało się, że jest zbyt mało samorządowców, aby podejmować wiążące decyzje. Gdy w końcu stwierdzono kworum, pojawiła się kwestia, czy obrady są w ogóle legalne. Radny Mięsok stwierdził, że poniedziałkową sesję zakończono w sposób nieproceduralny, że przerwa w obradach nie obejmuje przenoszenia sesji na inny dzień. Ostatecznie, po burzliwej dyskusji na linii przewodniczący Rady, obsługa prawna Urzędu Radny Mięsok, sesję postanowiono kontynuować. Okazało się, że część radnych wciąż jest przeciwna pomysłowi obligacji.
Jestem przeciwna tego typu działaniom władz. Uważam, że nie należy zostawiać następnym władzom i następnym pokoleniom takiego paszkwila w postaci tak wielkiej kwoty obligacji.
Nietrafiona decyzja, ponieważ to jest kolejne zadłużenie miasta, a tym bardziej, że te obligacje, które próbuje się wyemitować, będą służyły tylko załataniu dziury budżetowej, deficytu budżetowego oraz na bieżące wydatki. Także tutaj nie ma absolutnie uzasadnienia, aby emitować obligacje.
Krytycznego stanowiska nie zmienił także klub Platformy Obywatelskiej.
Namawialiśmy panią prezydent, że jako największy klub Rady Miasta Zgierza powinniśmy się spotkać i rozmawiać na temat oszczędności i stanu naprawczego finansów miasta Zgierza. Nie doszło do tego, nie z naszej winy, z winy pani prezydent.
Po dzisiejszej sesji relacje klubu z prezydent Zgierza z pewnością się nie poprawią. Radni PO głośno krytykowali Iwonę Wieczorek za rzadką obecność na sali obrad, ostatecznie też zagłosowali przeciwko obligacjom.
Głosowanie przeciwko obligacjom jest głosowaniem przeciwko miastu, przeciwko mieszkańcom naszego miasta, przeciwko inwestycjom w naszym mieście i przeciwko rozwojowi. Podkreślam, że zadłużenie nie wzięło się dlatego, że pani Iwona Wieczorek została prezydentem tego miasta. Ja odziedziczyłam te długi, ja je muszę spłacać teraz obecnie w bardzo złych warunkach otoczenia ekonomicznego.
Uchwałę dotyczącą emisji obligacji na ponad 15 milionów złotych ostatecznie przyjęto. W głosowaniu imiennym 10 radnych było za, 9 przeciw, 4 radnych nie wzięło udziału w głosowaniu. Zwolennicy obligacji mają nadzieję, że udało się oddalić perspektywę rządów komisarza wyborczego czy konstruowania budżetu przez Regionalną Izbę Obrachunkową.
Nic gorszego dla Zgierza, jak komisarz, który nie pochodziłby z tego miasta na przykład, nie może nas spotkać. Ja uważam, że władze miasta na dzień dzisiejszy jeszcze sprawnie zarządzają miastem, więc nie ma takiej potrzeby.
Jednocześnie większość radnych skrytykowała zablokowanie budżetów rad osiedli. Sugerowano szukanie oszczędności w innych działach podlegających miastu. Prezydent zapowiedziała dyskusję na temat koniecznych cięć budżetowych.
Mieszkańcy ulicy Wiosny Ludów zgłosili się do naszej redakcji z problemem dotyczącym tam budowanych przez bobry na płynącej nieopodal rzece. Działki są podtapiane, schną drzewa ogrodowe. Mieszkańcy postanowili interweniować. Jak jednak stwierdzili, na poprawę sytuacji czekają już zbyt długi czas. Postanowiliśmy zbadać sprawę. Mieszkańcy ulicy Wiosny Ludów w Zgierzu narzekają na zły stan rzeki Bzury, która zamiast pięknieć staje się coraz bardziej brudna i toksyczna.
Jest w ogóle zaniedbana, nieczyszczona, bezpańska.
Oprócz tego od kilku lat problem stanowią tamy budowane przez bobry.
Z 20 śliwek na mojej posesji Zmarło, powiedzieć, uschło, co musiałem wyrąbać, wyciąć, prawda, usunąć, no bo takie szkielety nie będą stać. Natomiast już pół działki mam zalane wodą.
W kwietniu pan Jerzy Grochowski o zaistniałej sytuacji poinformował odpowiednie instytucje. W maju mieszkaniec ulicy Wiosny Ludów odebrał pismo od Wojewódzkiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych w Łodzi. Panu Jerzemu przekazano informację o podjęciu jak najszybszych działań.
Od wiosny, prawda, i mamy jesień, nic nie zrobione. A o ile uważamy, będą śniegi czy jakieś opady, no pogłębi się, że nas zatopi.
W sprawie interweniowała prezydent Zgierza.
Dostałam właśnie sygnały od mieszkańców z Wiosny Ludów i natychmiast wykonałam telefon do odpowiedzialnych służb. Są już tam działania poprzetargowe podejmowane, jest wyłoniony wykonawca i jak najszybciej po prostu przystąpi do usuwania tych zatorów na Bzurze.
Jak udało nam się ustalić, wykonawcą jest Wojewódzki Związek Spółek Wodnych w Łodzi.
Nie jest to tylko jego jedyny temat, rzeka Bzura i w tym te zatory, tylko jest jeszcze szereg innych obiektów.
Firma ma usuwać szkody sukcesywnie na terenie różnych części Zgierza, m.in. przy ulicy Wiosny Ludów.
Nie tylko tam jest problem z tymi tamami bobrowymi, tam cały ten odcinek, powiedzmy ten poniżej miasta Zgierza, do granic w zasadzie, tam powiedzmy Wiosny Ludów, tam jest szereg drzew, zarówno leżących jako w formie tam, ale i też jest dużo pojedynczych drzew wyciętych.
Najpóźniej w przyszłym tygodniu powinny zacząć się prace w okolicach Parku Przemysłowego Boruta.
Czyli tamten odcinek Wiosny Ludów powinien być, że tak powiem, załatwiony łącznie z rozbiórką tam.
Należy dać tutaj chwilę, tym bardziej, że wiemy, że tam działania z tamtej strony są podjęte.
Wykonanie prac mogą utrudnić anomalia pogodowe. Zgodnie z umową roboty powinny być zakończone najpóźniej do 15 listopada.
Mamy dla Państwa wiadomość z ostatniej chwili. Dzisiaj w godzinach przedpołudniowych przy ulicy Wiosny Ludów wyłowiono zwłoki ludzkie. Na razie nie udzielono nam żadnych informacji, o dalszych szczegółach będziemy informować Państwa na bieżąco.
Pozostajmy w temacie interwencji. W okresie wakacyjnym realizowano drugi z trzech etapów inwestycji dotyczącej prac budowlanych na ulicy Żytniej w Zgierzu. Prace wykonywane były tylko na jednej z jej części, co spotyka się z burzliwą reakcją mieszkańców. Twierdzą oni, że starają się zadbać o poprawę stanu ulicy od lat, bez skutku. W budżecie miasta na ten rok zapisana była inwestycja budowy kanalizacji deszczowej na ulicy Żytniej, na odcinku od ulicy Polnej w stronę Cegielnianej. Prace wykonane zostały w okresie wakacyjnym.
Kwota, którą mieliśmy przeznaczoną na tą inwestycję, wynosiła prawie 1 100 000. Prace z przetargu osiągnęły kwotę 300, tam chyba 34 tysiące.
Choć wykorzystano część pieniędzy, nie pomyślano o pozostałym odcinku ulicy. Żytnia powstała pod koniec lat 60. Mieszkańcy wielokrotnie poruszali temat jej złego stanu. W 2012 roku przeprowadzono inwestycję związaną ze zlikwidowaniem kolizji wodnych i elektrycznych. Przeznaczono na to około 200 tysięcy złotych.
To kropla w morzu potrzeb, bo jak Państwo wiecie, cała ulica przy Żytniej Zbożowa planowana była w granicach 3,5 miliona.
Od ponad 12 lat mieszkańcy ulicy Żytniej wnoszą o położenie asfaltowej nawierzchni.
Trzeci etap przewiduje budowę jezdni wraz z chodnikiem.
Ostatnio udało się trzeciej części Żytniej we własnym sumpcie zafundować dla miasta projekt cały wraz z pozwoleniem na budowę. Natomiast na tej części Rada Osiedla ze swoich skromnych funduszy przeznaczyła na mapę do celów projektowych. Dzięki temu wykonaliśmy mapę. Miasto wykonało projekt dokumentacji, która już w tej chwili się przedawnia.
Na nowo powstałych ulicach w Zgierzu często niemalże od razu kładziony jest asfalt. Ulica Żytnia czeka na to od ponad 50 lat.
Nie ma to już szans w tym roku. Czyli w tym budżecie na pewno już miasto nie uda się wydać złotówki na budowę drogi. Będzie kolejny wydatek pieniędzy na aktualizację projektu.
Członkowie Rady Osiedla Stare Miasto wystąpili do spółki Wodociągi i Kanalizacja Zgierz o wymianę rur azbestowych, co musi nastąpić do 2030 roku. Mieszkańcy dostali pismo z odpowiedzią, że spółka zdąży to zrobić przed położeniem nawierzchni. Wygląda na to, że przy tym tempie budowy może mieć na realizację tego zadania jeszcze dużo czasu. Ulica Wiejska w Warszawie znana jest wszystkim Polakom. Pod tym adresem zapadają najważniejsze decyzje w państwie. Jak od wewnątrz wygląda polski parlament, mogli przekonać się uczniowie Samorządowego Liceum imienia Traugutta w Zgierzu. O niecodziennej lekcji wiedzy o społeczeństwie Kuba Niedziela.
Zadania Sejmu, Senatu, wpływ decyzji podejmowanych w parlamencie na życie mieszkańców naszego kraju. To zagadnienia obowiązkowo omawiane na lekcjach wiedzy o społeczeństwie. Uczniowie Samorządowego Liceum im. Traugutta w Zgierzu dostali szansę poznania Sejmu od wewnątrz. We wtorek rano wyruszyli na ulicę Wiejską.
Uczniowie dowiadują się tam o historii, o genezie parlamentaryzmu polskiego. Wypełniają tam potem po zajęciach takie karty pracy, także no, w zasadzie jest to rodzaj zajęć bardziej niż takiej prostej, zwykłej wycieczki.
To już czwarta wycieczka zorganizowana we współpracy z biurem poselskim Artura Dunina. Grupa uczniów wybrana została nieprzypadkowo. Uczęszczają do klasy z rozszerzonym WOS-em, przedmiot ten będą zdawali na maturze.
Mi się wydaje, że tak poznanie struktury Sejmu od wewnątrz, a nie takie po prostu czytanie o tym z podręcznika jest bardzo ciekawe i no i wiadomo, że wtedy więcej informacji tak uzyskamy.
Tak zdobyte informacje mogą przełożyć się na sukcesy w nauce. Liceum im. Traugutta szczyci się dwukrotnym finalistą Olimpiady Wiedzy o Polsce. Ten sam uczeń osiągnął sukcesy w międzypowiatowym konkursie wiedzy o parlamentaryzmie.
Z drugiej strony panuje przekonanie, że młodzi ludzie nie interesują się polityką, a jeśli już to nie rzeczowymi dyskusjami, a słownymi potyczkami toczonymi na granicy dobrego smaku.
To jest również bardziej interesujące dla młodych ludzi niż takie, jak nic się nie dzieje, to po co oglądać, jak się porzucają błotem, no to ciekawie się jest chociaż.
Jednym z celów wycieczki była zmiana takiego postrzegania polityki.
My chcemy kształtować tą świadomość obywatelską wśród młodych ludzi, wśród młodych zgierzan, aby zaczęli się interesować, aby podchodzili do tego inaczej niż to jest przekazywane w telewizji.
Żeby ten obraz był zupełnie inny, żeby pokazać, że faktycznie w Sejmie się pracuje, tworzy prawo, a nie tylko kłóci.
Poznawanie kulis tworzenia polityki może mieć jeszcze jeden pozytywny aspekt. Młodzi ludzie mogą uczyć się, jak patrzeć politykom na ręce, jak wymagać od nich realizacji wyborczych obietnic. Im większa samoświadomość wyborców, tym lepiej funkcjonująca demokracja.
Rozpoczęcie sezonu grzewczego związane jest z unoszącym się w powietrzu smogiem. Zgierzanom podczas mroźnych dni oddycha się coraz trudniej. Zaradzić tej sytuacji miałby zakaz palenia w piecach węglowych, o którego wprowadzeniu myśli rząd. Pomysł spotyka zwolenników, jak i przeciwników. Władze Zgierza myślą już o przygotowywaniu stosownych programów w zakresie dostosowania się do zakazu palenia węglem.
Wszystko można zmieniać, wszystko można robić i trzeba iść w kierunku ochrony środowiska. My również nad tym pracujemy.
Z raportu Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska w Łodzi wynika, że najbardziej szkodliwy pył PM10 w przeszło 60% pochodzi z domowych pieców. Zakaz ogrzewania węglem domów jednorodzinnych ma zostać wprowadzony do 2020 roku. Pomysł spotyka się z przychylnym nastawieniem zgierzan.
Dobrze. Nie kurzy się.
To jest plus dla miasta Zgierza.
I chociaż, wie pani co, może nie będzie tyle chorób, co było.
Zakaz równa się jednak z poniesieniem kosztów.
Muszą coś wymyślić, żeby ludzie sobie dali radę w domkach jednorodzinnych.
No to drożej chyba wyniesie.
No będzie drożej.
Bez pomocy władz centralnych rządu Rzeczpospolitej Polskiej w zakresie znalezienia określonych środków finansowych dofinansowania na modernizację tych instalacji, no trudno będzie mieszkańcom, zwłaszcza Zgierza, na dokonanie wymiany i zakazania całkowitego tego surowca.
Zakaz palenia w domowych piecach węglowych jest korzystny dla elektrociepłowni.
Wiadomo, że wtedy jest większa szansa na przyłączenie do sieci miejskiej. Trzeba byłoby tym, którzy dzisiaj posiadają takie źródła ciepła, no pomóc w tym, ażeby mogli korzystać z innego źródła ciepła, jakim jest gaz na przykład, ale to jest kwestia również urządzeń do tego. Wiadomo, że koszty są dużo większe.
Przeciwnicy zauważają dużą różnicę w cenie.
Nie jesteśmy bogatym państwem, żeby tutaj wchodzić w ekologię. Mam nadzieję, że chyba, że rząd zacznie dotować olej opałowy czy gaz, przyłącza do domów.
Nasze społeczeństwo do sytuowanych nie należy.
Paliłem olejem opałowym. Myślałem, że rząd nasz, państwo będzie dotacje robiło.
Później olej zaczął drożeć bardzo. Na chwilę obecną kosztuje około 4 zł. Ja obecnie przeszedłem na ekogroszek, czyli na węgiel. Palę węglem, jestem zadowolony.
W latach 2014-2020 Polska może otrzymać z Unii Europejskiej ponad 6 miliardów złotych na promowanie odnawialnych źródeł energii. Czy węgiel pójdzie w odstawkę, pokażą najbliższe lata. Zakaz ma swoje plusy i minusy. Na dzień dzisiejszy jednak wiele osób zaopatruje się w dobrze znany surowiec. To już wszystkie informacje, jakie przygotowali dziś dla Państwa dziennikarze programu lokalnego. Ja już się z Państwem żegnam. Na kolejne wydanie serwisu informacyjnego zapraszam już w piątek. Cały czas mogą nas Państwo oglądać na stronie internetowej telewizji oraz portalach społecznościowych. Do zobaczenia.
Rozpoczynamy jak zwykle od wydarzeń.
Witam w poniedziałkowym wydaniu serwisu informacyjnego.
A dziś w serwisie.
Dziś w wydarzeniach.
Proszę o pozostanie z nami.
Do zobaczenia.
Każdy wypadek to suma różnych zdarzeń. Wielu z nich możesz uniknąć. Kieruj się rozsądkiem.